W programie OneNote oczywiście jest, tak jak już mówiłem, możliwość robienia notatek, aczkolwiek można to także połączyć z nagrywaniem dźwięku bądź nagrywaniem obrazu, czyli jak idziemy na zajęcia, możemy nie tylko wpisywać notatki, ale również nagrać cały wykład, tak aby mieć go później dostępnego do przesłuchania. Jak to wykonać? Najprostszym sposobem jest oczywiście przejście do zakładki wstawianie. No i tak jak widać, mamy tutaj dwie opcje: nagrywanie dźwięku, nagrywanie wideo. Oczywiście nagrywanie wideo odbędzie się tylko wtedy, kiedy mamy jakąś kamerkę. Nagrywanie dźwięku, jeżeli mamy mikrofon. Oczywiście ten mikrofon nie musi być jakiś przenośny, może to być wbudowany mikrofon laptopa, nie ma z tym największego problemu. Ja w tym momencie pokażę, jak nagrać dźwięk. Wystarczy po prostu kliknąć. Jak widać, automatycznie dźwięk jest nagrywany. Jest napisane, że trwa nagrywanie. Jeżeli chcemy wyłączyć nagrywanie, wystarczy kliknąć na zatrzymaj bądź wstrzymaj. W zależności, czy chcemy następnie wznowić to nagrywanie, czy po prostu je przerwać w zupełności. Więc klikamy na zatrzymaj. Jak widać, pojawił nam się tylko plik WMA, czyli plik z dźwiękiem. No i jest oczywiście informacja, kiedy rozpoczęto nagrywanie dźwięku, o której godzinie. Jeżeli chcielibyśmy teraz otworzyć ten dźwięk, wystarczy oczywiście kliknąć na odtwórz. Oczywiście podobnie jest także z nagrywaniem wideo. Wystarczy przejść znowu do zakładki wstawianie i kliknąć na nagraj wideo. Dodatkowo w programie OneNote możemy wstawiać łącze. Łącze jest tutaj na samym środku. Oczywiście jest to tworzenie hiperłącza do jakiegoś pliku bądź do strony internetowej. Jeżeli klikniemy w to łącze, mamy tutaj tekst do wyświetlenia. U mnie będzie to strona z kursami komputerowymi.
Następnie mam do wpisania adres strony, bądź jeżeli nie chcę wpisywać adresu strony, jeżeli ma to być przejście do jakiegoś pliku, bądź do jakiegoś notesu, to wystarczy kliknąć tutaj na któryś z tych notesów. Albo jeżeli chcemy właśnie ten plik, wystarczy kliknąć tutaj przeglądanie w poszukiwaniu pliku. Ja wpiszę stronę expose.pl. Jest to oczywiście strona naszej firmy, w której są zawarte kursy komputerowe. Klikam OK. No i jak widać w miejscu, w którym stał kursor, pojawia się informacja, że strona z kursami komputerowymi jest właśnie w tym łączu. Dodatkowo możemy wprowadzać daty, godziny, w zależności co jest nam potrzebne, a także równania. Jeśli chodzi o równania, to wystarczy po prostu rozwinąć tą listę i kliknąć na dane równanie. Jak widać, pojawia się automatycznie. Teraz jeżeli chcielibyśmy coś dopisać, oczywiście możemy to zrobić z klawiatury, bądź tutaj korzystając z symboli. Mamy tutaj dostępną dużą listę wszystkich matematycznych wzorów, a także wszystkich tych struktur dodatkowych. Jeżeli skończyliśmy nasze równanie, wystarczy kliknąć klawisz Enter. Oczywiście tutaj pojawia się kwadracik, w którym trzeba wpisać liczbę. Jeżeli przejdziemy sobie z powrotem do zakładki wstawianie, mamy tutaj także symbole. Te symbole są identyczne jak te przed chwilą, które wstawialiśmy do tych działań matematycznych, do tych równań. Dodatkowo mamy opcję szablonu stron. Te szablony stron najlepiej zrobić przy pustej sekcji albo przy pustej stronie, ponieważ inaczej i tak te informacje, które już wpisaliśmy, nie będą w nich zawarte. Dlatego lepiej stworzyć nową stronę bądź sekcję i dodatkowo kliknąć teraz w te szablony stron, tak aby uzyskać pewien szablon. No i tutaj mamy oczywiście kilka działów. Są szkolne, puste, służbowe, ozdobne terminarze. No ja wybiorę w tym momencie szkolne, jako że jest to przedmiot geografii. Mamy tutaj kolejne wzory różne. Oczywiście w zależności od tego, co potrzebujemy, klikamy na dany szablon.
Następnie można oczywiście zamknąć tą listę krzyżykiem. No i widać, że tutaj mamy jakiś tytuł konkretny, zadania domowe, dzisiejsze tematy, jakieś dodatkowe ważne punkty. No i tutaj miejsce na jakieś konkretne notatki. Taki szablon strony oczywiście jest bardzo przydatny, ponieważ wszystko jest pod ręką, wszystko jest wiadome, gdzie co konkretnie jest. No i oczywiście mamy te tytuły wpisane automatycznie, co też pomaga.